Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy na wszystkie platformy oraz skorzystać z wielu możliwości płatniczych, w tym PaySafeCard, a także otrzymać zniżkę z kodem rabatowym lachu, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w pierwszym meczu nowego sezonu Fantasy, tym razem jest znów ze mną N tryjxiom, siemanko.
Siemanko znowu.
Także losowanie poszło tak, że znowu gramy razem. Jest to oczywiście e, tym razem Liga Serie A, kanał N tryjxiom macie pod spodem, rewanż będzie u niego, lećcie tam i czekajcie na rewanż, a my lecimy z pierwszym meczem. E, o, ja mogę w tych.
O, dobra, tak będzie dobra. Dobra, ja też patriotycznie zagram. Chwila, mam na pewno dobry skład? Teraz wygram, to chyba dobry. Dobra, i ten twój...
I...
Jezus Maria!
Glik!
Glik, tak jest, ale ten pierwszy glik, tego drugiego jeszcze nie zdążyłem nawet kupić.
Glik. Ty masz tego droższego Glika, nie?
Nie, mam tego pierwszego, mam tego osiemdziesiąt, ten drugi jest osiemdziesiąt jeden.
No i on jest tańszy.
Co?
Second Inform jest tańszy niż Inform.
Ja pier, ale teraz nawaliłeś tymi cenami, no nie, no nie, nie, serio?
<laughs> Serio, tak samo jest z Hummelsem na przykład.
A to z Hummelsem to wiedziałem, ale z Glikiem to nie. O!
Jolo swag.
O, a, dobra, okej.
Zapata! Uhuhuhu! Co to było?
Gdzie mi ty z tymi twoimi górnymi piłeczkami? Łódź, łódź, wow!
Ojajajaj, dobi, dobi, dobi!
Ja.
Kurde!
No ty już ten. <laughs> Eee, no to...
Oj, oj, oj!
Lachu.
Dobra, dobra. Ej, no pierwszy faul.
Ale jaki chłopie, to jemu chyba jajka pod gardła podeszły. Wow, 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 Glik, dobra, Glik, Glik.
A, Kamil Glik. Ty serio tym autobusem grasz?
Nie, gram teraz normalnie, gram. Nie mam autobusu ustawionego.
O, widzę.
Serio nie mam autobusu! Mam grę z kontry tylko sypniętą. Ja pier...
No nie, zaczyna się!
Eee, no lachu, no.
A, kurde, no spóźniony.
Co ty mnie tak tutaj ten? Ja tu spokojnie taki przyjacielski meczyk sobie rozegrać, a ty chłopie kurwa.
Pokojowo. O, to jest gol.
Co?
<laughs> Się machnął. <laughs> O!
Ale to to już padło, tak?
Kalma Insigne. Uwielbiam go, stary. Ale huknął.
No trochę urwał, nie, nie powiem, że nie. Oj, ciul, teraz wyścigi. Z moimi demonami prędkości, szczególnie klikiem. Oj! Oj! Dawać nie dwa! Wybij!
No, dobi, dobi!
Jezus Maria!
Nie! N tryjxiom! Ty farcie!
O Boże! Ja nie wiem, co ja mam zrobić tutaj w ogóle na boisku. Aj! Trochę mnie chyba poniosło.
Łańska fantazja. Koniec pierwszej połowy.
Dobra!
O cholera.
Pierwsza połowa chyba znacznie lepsza dla mnie jak ten. Jak poprzednie spotkanie, ale co nie zmienia faktu, że rezultat dalej pozytywny dla ciebie. W twoją stronę.
To był ten jeden, jedyny strzał teraz z wolnego.
O, to jest gol. To jest.
O, to było perfidne trochę, <laughs> przepraszam.
Nice, ładnie ci to wpadło.
Ale o to mi chodziło, patrz, pyk, pyk. Oh my god. On nie ma dobrych strzałów, kłamałeś mnie.
No tak pisali nawet w komentarzach, że ma dobre strzały.
Kłamali.
A, no tak, no to wszyscy, wszystkim dobrze, tobie źle.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, Higuain!
No boż.
Dobrze.
Oj, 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 oj.
Oh my god. Czemu to nie weszło?
A ci powiem, że te strzały to coraz bliżej to leci.
Mwija.
No, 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 co?
Puść. <laughs> Mówiłem puść i puścił.
Nie, dobra, ja to nie. No ja wychodzę.
<laughs> Zapłaciłem mu to.
Macie się mnie słuchać, a nie lata. To nie jest takie trudne.
Ale czekaj, ich tam...
A jeszcze tutaj, no, puść.
Patrz.
No dobra, dobra.
<laughs> G G.
Okej, nie no, lightowo, ja rozumiem. Ło, co mi ojechał dwóch?
Ajajaj. Kurde.
Teraz się tak łatwo... Teraz się tak... O kurde. Chciałem powiedzieć, że się nie dam tak łatwo, ale to trochę... Ty, no Glik to jest masakra to, co on czyści w tym spotkaniu.
No nie, stary znowu. No klik dobrze. Taki czołg.
No ale poważnie ci mówię, on mi nie grał aż tak dobrze, jak grałem sobie tak wcześniej, to Glik tak właśnie tak najsłabiej, bo wolny i to wszystko to, ale...
Jakbym to wygrał teraz. O właśnie.
Co cię poniosło?
Nie, już był, już był na bramce. Kurde.
Cię ponosi tutaj za bardzo, panie.
<laughs> Czekaj, o.
A, no, no, no ładnie się tam poprzepychali.
A co ty grasz? Powiedz mi.
Ja gram na kwadrado piłkę właśnie taką, o.
O, ho, ho. trzy jeden, dziewięćdziesiąt.
Dobra, strzeliłem bramkę, jest sukces. I to nie z karnego.
Kur-, a ile było ostatnio?
Jeszcze raz.
Też trzy jeden.
No, chyba tak, i później było dwa do zera. Ty, to, to, to samo się spełnia. No ale przynajmniej nie z karnego, to o tyle dobrze. Najsłabszym punktem w mojej drużynie wbrew pozorom jest Higuain. Co? Helena, Helena, mam zawał.
Nie. Po prostu nie. Aż mi się pad prawie rozładował. Kurde. A, koniec. O cholera, no te pręty.
Dobra, ale powiem ci, powiem ci, że mecz nie mniej, nie mniej dynamiczny jak poprzedni, nie?
O, dobra. Lećcie na rewanż do N N xioma. Zobaczymy jeszcze statystyki, jak to wyglądało. Ale może się dziać w rewanżu, naprawdę. To jest tylko dwie bramki przewagi.
Tylko. O, Muriel, Muriel.
Dwie Muriel i... O! A mówiłem, że Muriel nic nie gra, nie?
To w... Mi Higuain jak na razie dalej bez strzału. No raczej statystyki, statystyki.
Dobra.
No ty, dziesięć strzałów celnych, ja trzy.
Eee, czternaście dziesięć. Nie jest źle.
Patrz, ale ja mam skuteczność, wszystkie trzy strzały, wszystkie trzy celne, nie?
Widzimy się w rewanżu. No ej, ale ty, posiadanie piłki nawet dość duże.
Widzisz, to jest, to jest... Ale ile przechwytów miałem?
Dobra.
osiemnaście aż.
Dlatego nie widziałem. Lecimy na rewanż do N trzy X I O M a, także sprawdźcie to tam. Trzymajcie się, na razie i piona.
Zara, przepraszam, na razie.